Piąta niedziela Wielkiego Postu. Dzisiejsze czytania dają nam bardzo dużo nadziei. Najpierw zaczyna Ezechiel. Jesteśmy w trzydziestym siódmym rozdziale i czytamy drugą część takiego bardzo ważnego opisu, podczas którego Ezechiel mówi o takiej wizji, wizji, kiedy to Bóg pełną, dolinę pełną wyschniętych kości zamienia w wojsko wielkie w żywych ludzi. W pierwszej części właśnie mówi o dolinie wyschniętej kości, w drugiej części mówi o, grob, o grobowcach, grobach i mówi: oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów ludu mój. Jesteśmy w czasach niewoli babilońskiej. Lud jest na wygnaniu. Wydaje się, że jest całkowicie obumarły i że nie ma szans, na, na, nie ma nadziei na cokolwiek. Natomiast Pan Bóg mówi, ja was wyprowadzę. Ale to, co w tym opisie mi się bardzo podoba, to to, co musi zrobić lud, żeby zostać wyprowadzonym. Co muszą zrobić te kości, żeby po prostu ożyły? Co muszą zrobić te ciała, które są w grobowcach? Nic nie muszą robić. Nic nie muszą robić. Nieraz jest taki moment, że jesteśmy absolutnie bez nadziei. Jesteśmy bezbronni. Jesteśmy, można powiedzieć, w takiej sytuacji, kiedy mówimy, no my już nie damy rady. I Pan Bóg mówi, ja was potrafię wskrzesić, ja potrafię zmienić historię, ja potrafię wam pomóc, nawet kiedy ze mną nie współpracujecie, nawet kiedy wy mi w tym nie pomożecie. Więc ta pierwsza nadzieja z czytań niedzielnych pokazuje, że może być taki moment, że ty nie będziesz w stanie w życiu nic zrobić. Nie będziesz w stanie nawet wołać. Twoja dusza może być obumarła, a Bóg przyjdzie i mocą swoją wyprowadzi cię z grobowca, z grobowca do życia. Psalm mówi o nadziei. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Z głębokości, nie wiem o jaką głębokość chodzi psalmisty. Mówi o grzechach, o, o pojednaniu, o przebaczeniu, a więc być może czuje się jakimś wielkim grzesznikiem, kimś, kto bardzo oddalił się od Pana Boga. Ale mówi też o nadziei. Pokładam nadzieję w Panu, dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie, dusza moja oczekuje Pana. I ta zbitka tych dwóch słów, nadzieja i oczekiwanie, jest genialna, bo pokazuje istotę nadziei. Kawa, hebrajskie słowo, oznacza, że ja umiem czekać. Tak jak się czeka na, na poranek, na świt poranka, tak ja, ja czekam na to, co się może spełnić. Mieć nadzieję to znaczy umieć czekać. Ludzie, którzy nie mają nadziei, nie, nie, nie potrafią czekać, bo nie mają na co. Człowiek, który czeka, dlaczego czeka? No bo mam nadzieję. Może jestem w tym grobowcu, może jestem tą kością w tej dolinie Ezechiela, może jeszcze wydaje się, że, że nikt i nic mi nie pomaga, ale nie traćmy nadziei. Nie traćmy nadziei, czyli po, zróbmy wszystko, żebyśmy potrafili czekać.
Na co mamy czekać? Drugie czytanie mówi o, o człowieku, który żyje albo według ciała, albo według Ducha Bożego. No właśnie mamy czekać na Bożego Ducha. Tak jak tych dziesięciu, tak jak tych stu dwudziestu wieczerników, którzy czekali, czekali dziesięć dni na zesłanie Ducha Świętego, tak my mamy czekać na Ducha. Bo ci, którzy żyją według ciała, no do Bogu podobać się nie mogą, powie święty Paweł mocno w liście do Rzymian. Wy jednak nie żyjecie według ciała, lecz według Ducha. Wy macie Ducha Bożego. Człowiek bez Ducha Bożego się boi, jest zamknięty w tym wieczerniku, ucieka z, z Golgoty czy, czy, czy z Ogrójca, wstydzi się przyznać, czy, czy lęka przed odźwierną, kim jest mistrz z Nazaretu. Człowiek, który ma ducha, nie boi się otworzyć drzwi i, i mówi do wszystkich, nawet nie boi się oddać życia. Trzeba nam ducha, jedynie ducha nam potrzeba. Więc czekamy na ducha, mamy nadzieję na ducha i wiemy doskonale, że to nie naszą siłą, ale mocą Ducha Pańskiego, którego Bóg nam dał i który ciągle nam chce udzielać, możemy wiele rzeczy, wiele rzeczy znieść. Ewangelia opowiada o tym prze, przedziwnym cudzie, kiedy to Jezus wskrzesza Łazarza. Nie wiem, czy zauważyliście, jakie są, są trzy, trzy wskrzeszenia w Ewangelii. Pierwsze, pierwsze, kiedy córka Jaira ledwo co umarła, wydawało się, że umarła. Potem mamy wskrzeszenie młodzieńca z Nain, już umarł, już go wynoszą na tych marach na cmentarz, ale jeszcze Jezus gdzieś zdążył go uzdrowić, wskrzesić. I trzeci przypadek wskrzeszenia zmarłych właśnie Łazarza, kiedy on już był cztery dni w grobie, czyli tak naprawdę to był czas, można powiedzieć, no już cuchnął, czyli no rzeczywiście jest dowód na to, że, że gość umarł. Ale zaskakujące jest to, że kiedy Jezus dowiaduje się o chorobie, mówi, że ta choroba nie zmierza ku śmierci, ale że ta choroba zmierza ku chwale Bożej, aby dzięki niemu, niej Syn Boży został otoczony chwałą. I gdy posłyszał o chorobie, pozostał jeszcze dwa dni. To jest najbardziej zaskakujące zdanie. Po co, nie? Owszem, powiemy, że potem zrozumiemy, aha, no po to, że dzięki temu Łazarz był już w grobie cztery dni. Żydzi często uważali, że do trzeciego dnia to może być letarg, może być niepewność, czy, czy gość umarł, no bo chowali tego samego dnia. Po śmierci odwiedzali zmarłych przynajmniej przez trzy dni. No jak już trzy dni ktoś leżał i się nie obudził, no to wiadomo, że umarł. Więc tutaj, jeśli jest czwarty dzień, no to jest dowód na to, że on naprawdę umarł i też dowód na to, że Jezus nie tylko jakoś wybudził z letargu albo uzdrowił kogoś, ale rzeczywiście wskrzesił umarłego, więc cud jest tym większy, że dokonał się po czterech dniach, a nie po dwóch dniach. Natomiast zanim się ten cud dokonał, wydaje się to absurdalne.
Jezus jest przyjacielem rodziny. Jezus kocha Łazarza. On nawet płacze nad jego grobem. Tak go bardzo miłował, a jednak spóźnia się dwa dni. Dlaczego nie przyszedł wcześniej? Dlaczego nie mógł pomóc wcześniej? To jest ten moment tych dwóch dni, który przeżywamy. Nie tylko w czasach epidemii, ale też w czasach, każdy z nas może kiedyś w życiu przeżywał taki moment, kiedy, kiedy wołałeś do Pana Boga, czemu, Panie Boże, nie przyjdziesz szybciej? Czemu mi nie pomożesz? Czemu ja muszę znosić po prostu to cierpienie i tą mękę? Jezus zamiast wtedy przyjść szybciej, żeby nam pomóc, chodził dwa dni, tydzień, miesiąc, czy może nawet lata chodził gdzieś po, po innych domach, ulicach i miastach, a nie przyszedł do twojego serca. Nie wiemy, czego, czemu tak się dzieje. Wiemy potem post factum, że to miało sens. To miało jakiś sens. Więc dzisiaj, czekając na cuda, czekając na uzdrowienie, czekając też na u, ustanie tej epidemii, czekając na to, żeby się skończyły wojny i wszelkie konflikty, nie traćmy nadziei, czyli, czyli nauczmy się czekać na Jezusa. On przyjdzie. Naprawdę przyjdzie. Po ludzku spóźniony, ale z punktu widzenia Bożej, Bożego czasu przyjdzie wtedy, kiedy to będzie czas najbardziej potrzebny i najbardziej, najbardziej można powiedzieć taki, jaki powinien być. Na to czekanie, na, na to, żebyśmy nie stracili nadziei, żebyśmy umieli czekać, przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.